Hej kochani, powiedzieliście, że chcecie długi filmik, yy, więc robię długi filmik. Tutaj sobie przygotowałam parę osób, ale jest jeszcze pod innym filmikiem. Więc będę brała po kolei. Pierwszy to jest yy, osoby i w ogóle wszystkich pozdrawiam stąd. I pierwszy jest takie. Taki kolorek chyba będzie ok. I ogólnie to, że ja robię długi filmik, to nie znaczy, że ja tą serię kończę, czy coś takiego. Yy, dalej możecie pisać. Yy, czekajcie, bo jest też skupię. Yy, dalej możecie pisać pod filmikami, że wy chcecie. I zrobiłam sobie parę tutaj kółeczek. I teraz będę kolorować, yy, co jest z zewnątrz. Ogólnie, kochani, tak sobie wzięłam i nie wiem, czy ten kolor nie jest jakby za jasny, więc jeszcze zobaczcie, mam bardziej podobny. Dobra, jednak to jest mój najbardziej podobny, nie mam bardziej, więc ten będzie. Okej, jeszcze sobie tutaj trochę poprawię i już mamy. I teraz to będę poprawiać, kontur będę robić o takim czarnym. W ogóle zachęcam do y, zasubskrybowania y, mojego kanału razem z dzwoneczkiem, żeby nie ominął Was żaden filmik, jak na przykład będę rysować Wasze profilowe. Ok, teraz czas na następną osobę i tutaj mamy to samo, tylko że też M, tylko że zielone, więc też narysuję. Ogólnie, kochani, to jak macie takie jakieś literki, no to ja też y, sobie to ja też sobie piszcie, bo ja wszystkie profilowe, o które mnie prosicie, będę rysować. Ok, i do tego mam, ojej, taki kolorek. Myślę, że on będzie też bardzo dobry. Ok, teraz jeszcze kontur i będę kończyć. Dobra, tak to się prezentuje. I ok, teraz mamy takie profilowe. Tak to wygląda. Ok, tak się szkic prezentuje. Jeszcze tutaj macie dla porównania y, to profilowe. I ogólnie wiem, że mi to tak nie wyszło doskonale, ale się starałam, więc no. Okej, ja tutaj zrobiłam na szaro i teraz będą cienie czarnym.
Ogólnie napiszcie w komentarzu, yy, czy wy będziecie mieli Wigilię klasową, czy już mieliście może, bo ja na jutro mam przynieść yy, na Wigilię klasową opłatek i jutro będziemy mieli. Ogólnie tak patrzę, nie mam żadnego ciemnego, szarego na tło, więc yy, ja sobie wezmę mazaki. Ostatnio robiłam filmik, jak sprzątałam te mazaki. Więc jeśli mnie oglądacie, to powinniście to, to powinniście widzieć, że mam ich dość dużo. A jak nie, mam tyle tych mazaków. Więc no szary się na pewno znajdzie. Ojej, czekajcie, bo to chyba przebije. Nie, nie przebiło. Okej, to jednak przebiło. Ale okej, ogląda się rzeczy z przodu. Więc tak ja to narysowałam. A tutaj macie, no, jak to wyglądało. Okej, kochani, tutaj dziewięć minut temu ktoś napisał, że jeszcze chce, więc sobie też namaluję teraz. Taki mam kolorek, jakby taki fioletowo-niebieski i w ogóle coś dużo jest tych M. W ogóle jak ja zaczynam malować M, to to przypomina jakby takiego kotka. Okej, tak się prezentuje. Teraz czas na kolorowanko. Dobra, czas przejść do konturu i ogólnie myślałam, że mi bardziej to jednak fioletowe wyjdzie, ale wyszło bardziej niebieskie, chociaż tego tak przez kamerę, jak ja tutaj patrzę na telefon, no to trochę tego tak nie widać. Nie odwzorowuję tego, jak to jest kolor, ale tutaj widać, że to jest bardziej niebieskie, ale to też przypomina fioletowy trochę. No ale mogło być jednak, że trochę bardziej tutaj w środku wyżej. Dobrze. Oj. Kolejna osoba to jest takie i ogólnie z tych szczegółów nie będę robić, tylko tutaj y, zrobię czerwoną postać i taką białą czarną. Dobra, mega mi to szerokie wyszło, ale ogólnie tak sobie jeszcze przyglądam, no i mega ładne macie te profilowe. No więc tak mi to wyszło ogólnie, ale to jest tylko szkic. Czy tło, no i w ogóle. A tutaj mam cię, no w zasadzie mam parę filmów. Yy, mm, tak, i jednak ten napis tak, jednak go zrobiłam, bo w sumie to i tak tak pusto było, a się mi zmieściło. No i pytanie, bo kredek to ja mam tylko tyle, a mazaków aż tyle. Więc w takim razie czemu rysuję kredkami? No ogólnie, no bo widzicie, jak ja mam szkic, na przykład tego napisu pewnie mi się nie będzie chciało robić drugi raz.
No a widać, że przez kredki widać. Czyli tak go będę musiała poprawić czarną kredką, ale no jest lepiej to na pewno widocznie, no, niż jak bym to zrobiła mazakami. Więc po prostu dlatego to robię kredkami. Okej, chyba to był bardziej taki pomarańczowy, czerwony miał być, ale chyba ten też jest okej. Okej, gostek numer jeden, znaczy półkostka numer jeden. Gotowe. No i teraz czas na tą drugą część. Ogólnie mam dwa rodzaje kredek. Takie, o takie i takie akwarelowe. I mi się lepiej tymi koloruje, więc chyba tą sobie wezmę. Ale ten na pewno ma taką lepszą, lepszy, jakby, jakby taki pigment, że lepiej koloruje. Mm, dobra, jednak to bardzo dobrze koloruje. Aż chyba za dobrze. Nie no co wy, te usta pięknie widać. Okej, teraz czas na tło, tylko właśnie nie wiem, bo ono jest takie jakby ciemno-czerwone, a ja nie mam takiego, jak to połączyć, więc nie wiem, czy robić w ogóle tło. Nie no, ale takie puste. Dobra, zrobię po prostu, jakoś to będzie. Okej, i co z tym tłem? No, zrobiłam go mazakami i takim ciemnym szarym, żeby się nie wtapiał w tego tutaj gościa i takim czerwonym. Okej, efekt końcowy. Teraz czas na Bartka. I ogólnie on mi jeszcze pisał pod tym najnowszym filmikiem. Także okej, czerwony jest. Mm, tylko że kółek już nie mam. Kółko muszę dorobić. Okej, nie wiem, czy nie będę potrzebowała drugiej kartki. Zrobiłam sobie tutaj te kółka. Yy, ale no. Okej, napis skończony. Okej, chcieliście długi filmik, to macie długi filmik. To u mnie trwa już osiem minut. Tylko ja tu trochę będę montować, więc nie wiem, która będzie teraz minuta. Okej, mam wrażenie, że to było trochę bardziej... Yy, ojeju. Zgubiłam. Mam wrażenie, że to był taki trochę bardziej pomarańczowy, ale ja to bardziej czerwony zrobiłam. No możecie sobie porównać. Tutaj mamy ten, a tutaj mamy ten. No, ale w ogóle w kamerce to w ogóle wygląda jak pomarańczowy całkowicie. Więc no. Okej, zacznę kolejną osóbkę. I mamy taką. Pozdrawiam. Ona też ma filmiki. Ym, no, więc ja rysuję. Okej, mamy tak ten i jeszcze napis się, no pomyślę, żeby to robić. Ogólnie ja się nie znam na piłkarzach, więc możecie napisać, czy czego to jest koszulka, czy z Realu, czy z czego.
Ok, na tło mam po prostu idealny kolor. Mamy taki szary. Mm, sobie trochę poprawię. W ogóle y, z tych profilowych to jest mój pierwszy długi filmik, ale napiszcie, czy wy wolicie, jak mam takie dłuższe, czy takie krótsze filmiki. Bo mi się wydaje, że takie krótsze się o wiele szybciej robi, ale te dłuższe są fajne. Mm, bardzo. Także kochani, aha, jeszcze zapomniałam o najważniejszej, nie wiem czy najważniejszej, ale bardzo ważnej rzeczy. Jak myślicie, jakiej ogólnie, mm, no. To kartce, no tak, kartka. Ojeju. Nawet wam pokażę, jaka pięknego kartka. Cudno, nie? Okej. No. Napiszcie, jak wam się podoba. A teraz czas na kolejną osobkę. I tutaj napisała, że tak, czyli chyba chcę. Yy, mamy po prostu dy na ciemno-szarym tle. I w ogóle, yy, właśnie jeśli o to chodzi, to yy, takim kolorem mam, no takim, yy, to na przykład Bartek nie poprawiałam, bo tylko takie literki poprawiam, no bo po prostu takie nie jest, no chyba lepiej tak wygląda. I jeszcze jedno, bo ostatni filmik wrzuciłam o jedenastej. I jak możecie się domyślić, to ja wtedy byłam w szkole, więc po prostu zaplanowałam godzinę. I jak coś. Ale wątpię, jak ktoś w ogóle zwraca uwagę na to, kiedy filmik dany był. No dobra, ja zwracam. Yy, no. A i w ogóle jeszcze jedno, ten kolor ja sobie zostawiłam, bo wiecie co? Bo tutaj dokładnie taki sam, yy, to wygląda jak zupełnie dwa inne kolory, ale ten sam od... Gdzie jest moja myszka? Ten sam odcień jest tutaj i tutaj, więc od razu zrobię sobie ten, bo chyba potem tak już nic nie ma, jeszcze będę miała dwa. Okej, mamy tutaj. Okej, tak wygląda to. W ogóle jeśli komuś kogoś pominęłam, to napiszcie jeszcze raz pod tym filmikiem. O. Yy, napiszcie jeszcze raz.
Nie, subskrybent to zasubskrybuję. Ym, tu jest taki... No, zaraz zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Wytłumaczcie mi proszę, co się stało z moim mazakiem? Y, co to? Czemu on się tak wygina? W ogóle o co chodzi? Czuję, że jest suchy, ale... Mm, dobra. Dla swojego bezpieczeństwa wzięłam inny i tu piszę green gra, grass green, czyli no chyba każdy zna angielskim. Więc ym, myślę, że to nie jest co prawda trawa, ale ym, no, ale też będzie fajny na drzewo. Znaczy nie wiem w sumie, co to są jakieś krzaki tam widać tylko w tle, więc... A, wypisuję się. Nie wiem, jaka słaba jakość. Tak, chowam markery, tak. Okej, jak możecie zauważyć, narysowałam tak mocno z grubsza, ale no, tak wyszło. Tak w ogóle to ja rysuję taki jakby letni obrazek w dmuchawce, a zima się zbliża, no i napiszcie mi w komentarzu, czy wy macie choinki. No ja oczywiście mam, ale wiem, że nie wszyscy mają. Okej, mam nadzieję, że się... I czas przejść do przedostatniego chyba profilowego. I czas przejść do przedostatniego chyba profilowego. Okej, tutaj mamy trzy koleżanki i oczywiście wszystkie je narysuję. Okej, trzy dziewczyny, czyli najważniejsze. Tło zrobię po prostu pewnie jakieś szare, bo jak widzicie, to tam są jakieś drzwi, jakieś kwiatki, no i takie tam, no tego nie będę rysować. Okej, mam nadzieję, że tło nie było ważną częścią, bo go nie ma. Znaczy jakby no tutaj jest, ale... ale ja go nie narysowałam. Okej, ja tak sobie przeglądam i raz, dwa, trzy, cztery. Chyba mam wszystkich. Mam to M mam. P mam. Y... Chyba mam wszystkich. Tutaj zobaczmy. Tak, jest, są, jest każdy. Więc teraz przejdźmy do tego filmiku. Tutaj mamy tylko dwa. O. I tutaj jest. Aha, chyba był po tym filmikiem. Więc no.
Okej, gdzieś mi usunęło tego filma i nie ma nigdzie. I tutaj jeszcze mamy jedną, y, jedną dziewczynę i jedną taką. E, dobra. Tutaj zajmijmy się najpierw nią. Taki profilowy. Dobra, do wszystkich osób, które mówią, że to jest zły odcień włosów. Jeśli wygląda, jakby miała różowe włosy. Okej, może i wygląda faktycznie, ale nie miałam lepszego odcienia. Także tak się prezentuję. Kolejny profilowe. Dobra, nie ma za wiele do nagrywania, bo tu mamy kolejną osobę, tu piszę o jak coś. I no to jest o, więc nie ma za dużo nagrywania. Okej. Dobra, trochę spłaszczone mi wyszło. To koło ogólnie, to wina koła. Aki zajęło mi to kartkę jedną, taką nie całą, bo jeszcze jedno tu ma miejsce. I to możesz być ty. Wystarczy, że napiszesz w komentarzu pod jakimś moim filmikiem. I z tych najnowszych najbardziej, bo tam najbardziej patrzę. Znaczy na wszystkie patrzę, ale najbardziej te najnowsze, więc zachęcam po prostu, yy, bo możecie się tutaj znaleźć. Akurat w tym jednym miejscu, jak kogoś nie narysowałam lub po prostu go nie zauważyłam, to napiszcie mi koniecznie w komentarzach, bo możliwe, że po prostu nie zauważyłam. No i to tyle, więc no pa! Mam nadzieję, że się podoba i nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i suba. Pa!